Ale kto komu wodę z mózgu zrobił?
Pani idzie wodę nam, y, robi wodę z mózgu.
I dlatego nie mamy Polski, i dlatego rządzi Żyd, Ukrainiec i Chazar. Głupi naród. Jaki Jehowy?
Przepraszam, pani popiera Karola Nawrockiego, który
Tak, ja będę go popierała i dam mu swój głos jak najbardziej, pod warunkiem, że odpowie na moje pytania, że ze mną porozmawia, bo on po to przyjeżdża, żebym ja również coś powiedziała, a nie tylko po to, a to zaraz się okaże. Proszę pani, to są do niego pytania. Ja nie tylko po to przyjeżdżam, żeby pana Nawrockiego zobaczyć, ale po to, żeby z nim zadać mu pytanie jako suweren Polak. Skoro ja go widzę i on mi się bardzo podoba w tym, co mówi, więc niech ja go usłyszę na żywo, niech on przedstawi swój punkt widzenia na sprawy, na pytania, które ja mam. Tyle.
Panie będą głosować na Karola Nawrockiego?
Tak.
A dlaczego ten kandydat, a nie inni?
Nie potrzeba, my na PiS głosujemy.
Potem jest potem jest...
Chcemy normalnej żyć w normalnej Polsce.
A wiedzą panie, że nie mamy aktu pokojowego z Niemcami? Już. I wiedzą to?
Przejdź się, kobieto, na co
Stąd.
Przejdzie się pani dalej.
Tam już poszły następne. Ta, co pod pomnikiem tak rozrabia zawsze, o ta, co na zdjęciach jest.
Pani też będzie głosowała na pana Karola Nawrockiego? Tak. A jaki punkt w programie tego kandydata panią przekonuje?
A ja to należałam do PiSu, należę do Kościoła, do Boga i właśnie głosuję na tego kandydata.
I to panią przekonuje?
Tak.
No my popieramy Nawrockiego, to jest człowiek chrześcijan, religijny, ma dobrze się pięknie wypowiada, miło go posłuchać. Widać, że ma wykształcenie. No. A, na, a Tusk to, co teraz robi i ten Bodnar, to będą się w piekle smażyć. Niech Tusk wyśle swojego syna na granicę, tam co bronią naszych granic żołnierze, żeby tych żołnierzy jeszcze przesłuchiwać karach, zamiast powinno być odwrotnie.
Dlaczego pan przyszedł dzisiaj na spotkanie z Karolem Nawrockim?
Dlaczego? Bo chcę głosować na niego.
A dlaczego ten kandydat, a nie inni?
Dlatego, żeby Polska istniała, to dlatego. No.
Który punkt w programie pana Karola Nawrockiego pana przekonuje najbardziej?
Który punkt? Przy, przy, przy jakiej programie? Przy...
W programie wyborczym.
W programie. No nie wiem, no to nie czytałem jeszcze programów tych wszystkich, to nie wiem.
Pani będzie głosowała na pana Karola Nawrockiego?
O, a że jakbym mogła, to i dziesięć razy bym podpisała.
A dlaczego?
A dlaczego? Bo to jest człowiek, który się nadaje na te sprawy. Tylko on. Tylko on albo, albo Marek Jakubiak. o, poza tym nikt
Jeden, dwa, trzy, dwanaście.
Proszę mi powiedzieć, dlaczego pani przyszła na spotkanie dzisiaj?
No jakby mogła nie przyjść, bo po, po prostu jestem ciekawa. Ja się interesuję, ja jestem po prostu e, No tu blisko mam, ja bym miała daleko, nie miałabym czym przyjechać. Na pewno bym nie przyszła, ponieważ blisko to, to dla przyjemności.
Nie macie jeszcze praw wyborczych.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
A chcielibyście głosować? I dlaczego?
No, chciałbym zagłosować, żeby mój głos został, żeby moje zdanie, na kogo zagłosuję, mogłoby wpłynąć racjonalnie na, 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 na przyszłość y, naszego państwa. Y, I, I tak, tak, tak.
Czyli zachęcacie osoby, które mają prawa wyborcze do tego, żeby poszły i żeby oddały swój głos w tych wyborach prezydenckich.
No, mi się wydaje, że wręcz mogę powiedzieć, że głupotą jest, jeśli ktoś nie odda swojego głosu albo głos zmarnuje, ze względu na to, że tutaj mogą się wa- wahać naprawdę pojedyncze jednostki, tak bym to nazwał, pojedyncze głosy i, i, i tak, tak, tak.
I każdy głos jest ważny.
Każdy głos jest ważny, owszem.
Liczę, że pan prezydent wygra. I jest, całym sercem jestem za panem Nawrockim i za PiS-em.
Dlaczego ten kandydat, a nie żaden inny?
Bo kto jest przeciwko PiSowi i przeciwko Nawrockiemu, jest przeciwko Polsce.
Zobaczymy, jakie ma propozycje, jaki ma plan działania na dalsze, na tą prezydenturę. No i jeszcze się zastanowimy, ale na pewno ja to na pewno na Karola Nawrockiego będę głosować.
Wydaje mi się, że najbardziej to, że mówi o naszym kraju w pozytywny sposób, że wiadomo, że każdy rozsądny człowiek, który jest w jakoś sposób myśli, to wie, że u nas teraz to Niemcy i Ruskie rządzą.
Przyjeżdżałem tutaj, zobaczyłem wiec i uznałem, że byłaby to doskonała okazja, żeby zapytać pana prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, co on uważa o ludobójstwie w Gazie, na, o ludobójstwie państwa Izrael na Palestyńczykach. Nie wypowiadał się jeszcze na ten temat. Myślę, że to jest dosyć ważna sprawa, ponieważ prezydent reprezentuje Polskę na arenie międzynarodowej. No a milczę o tym. I ciekawi mnie, czy będzie taka szansa. Nie widziałem do końca, żeby prezes Karol Nawrocki umożliwiał zadawanie pytań publiczności. Teraz się dowiedziałem, że można tylko wysłać wiadomość i yy, po uzyskaniu zgody chyba można dopiero zadać pytanie. Nie wiem, czy to jest do końca prawda, no ale chciałbym się przekonać.
Oczywiście, że Nawrocki. Zdecydowanie.
Dlaczego, dlaczego nie Trzaskowski?
Bo Trzaskowski to jest zero po prostu i co tu dużo mówić. A zera nie powinno się dokumentować, prawda? Zero to zero, no. Zniżać się do zera?
trzeciego maja prezydent Duda <clears throat> miał przemówienie, prze, no, przemówienie. Mówił logicznie, długie przemówienie, sensowne. Ten Trzaskowski w, w ten sposób, on by nie dorósł do tego, on by z kartki nawet źle przeczytał to, co Duda mówił.
Bo to się wszystko jakoś jednoczyło. Kraj, ojczyzna najważniejsze jest. A sprzedawczyk to on tam zawsze okłamie. I w dzisiejszych czasach, nie daj Boże, jakby ta partia P O doszła do władzy i te jej yy, yy, no, doradcy z innych partii, to przy takim zakłamaniu świata dziś jest, Polska by już nie istniała.
Jestem e, emerytką już, pracującą jeszcze i wydaje mi się, że będzie jednak dla emerytów dalej walczył o to, żeby ta trzynasta i czternasta emerytura była. Tak.
Właśnie, ja też tak uważam, żeby trzynasta, czternasta emerytura była.
Dziękuję bardzo.
Jestem za Karolem Nawrockim, bo to będą moje pierwsze wybory na... Będę głosował pierwszy raz na pana doktora Karola Nawrockiego i chciałbym, żeby zwyciężył, bo jest bardzo wierzącą osobą, a u nas w Miętnym jestem uczniem. Jak widać, czterdzieści jeden lat temu młodzież w Zespole Szkół Rolniczych w Miętnym broniła krzyża. Rafał Trzaskowski ściągnął krzyże w urzędach gminy miast, miasta stołecznego Warszawy. I nie pozwolę do tego, żeby znów zakręciło koło. Jak, jak teraz ósmego marca, Wielki Czwartek, obchodziliśmy właśnie czterdziestą pierwszą rocznicę obrony krzyża w Zespole Szkół Rolniczych w Miętnym.
Pełni wiary, pełni nadziei na to, że uda nam się wygrać. osiemnastego maja jesteśmy tutaj na skwerze Solidarności w Garwolinie. Tu jest Polska, tu są patrioci. Witam serdecznie i dziękuję, że jesteście ze mną.